Cześć, ja jestem Łukasz. Udzielam się jako designer w kilku projektach. Głównie był to Dynamite, czasem Organizer, ten na przykład Video Integration Tool, w którym nikt mnie nie wpisał na tej prezentacji poprzedniej, ale nieważne. <laughs> Ale mamy też nowego klienta, który się nazywał roboczo Stockslam, teraz się będzie nazywał Bulldogs. Nie, Pitbulls, już zapomniałem. <laughs> Jest to w skrócie taki Kahoot albo takie Duolingo o tradowaniu na giełdzie. I zobaczymy, jak to wyjdzie, bo na razie to wszystko jest w planach, powiedzmy. A dzisiaj chciałem opowiedzieć o design tokenach, czyli o takim buzzwordzie w świecie designu i frontendu, który coraz bardziej się rozwija. I dokładniej design tokeny to są w zasadzie zmienne, które przechowują różne style lub typografię lub cokolwiek, co dotyczy naszego interfejsu. Powstało to mniej więcej w 2016 roku przez firmę Salesforce, która pierwsza wprowadziła pojęcie design tokenów. To akurat mam z dokumentacji Materiala, bo coraz więcej design systemów wykorzystuje te tokeny. A chodzi mniej więcej o to, że tutaj na tej graficzce mamy w różny sposób rozpisany kolor, ten niebieski, który mamy na górze, który dotyczy tego buttona. I w bardzo różny sposób możemy to nazwać, w zależności od tego, jaką mamy konwencję w danym projekcie. I postarano się wykorzystać te różne konwencje i stworzono tokeny, które stworzone są z trzech poziomów. Pierwsze to są tokeny bazowe i jako te zmienne, które gdzieś tam przechowujemy w jakimś JSONie czy gdziekolwiek, w zależności od projektu, to są często nazywane różne tokeny, różne zmienne, które przechowują suche wartości. Na przykład tutaj mamy przykład color blue 100 albo kolor jakiś red 50, czyli zupełnie nic nie mówią nam te nazwy zmiennych. Drugim poziomem tokenów, który korzysta z pierwszych, wykorzystuje referencję do pierwszego poziomu, to są tokeny semantyczne i w nich już mamy pewne decyzje projektowe, to znaczy nasz kolor blue 100, tutaj designer czy tam frontendowiec nazwał, że jest to kolor do elementów, które są selectable, które mają primary i które mają background, czyli ten blue to będzie jakiś background pewnego elementu interaktywnego. To samo na przykład mamy font size 300 w pierwszym poziomie, a w drugim to już jest nazwane jako tytuł XL w całej typografii całego projektu.
Trzecim poziomem tokenów są tokeny, które odpowiadają za style w komponencie i najczęściej ten trzeci poziom tokenów wykorzystuje poziom drugi, który wykorzystuje poziom pierwszy, więc tak naprawdę kontrolując poziom pierwszy, kontrolujemy wszystkie inne poziomy. I w tokenach komponentowych właśnie tutaj już jest napisane, że jest to pewien button z jego background primary i cały czas wykorzystujemy poprzedni, ten blue 100. Tak samo z każdym elementem i co ciekawe, tak naprawdę teraz jak nawet pracujemy, wykorzystujemy pewne tokeny, tylko że nie jest to jeszcze natywnie wspierane przez żaden program do designu. W Figmie prawdopodobnie pojawi się to jakoś w czerwcu, dlatego jest też na razie plugin dotyczący tych tokenów. I generalnie wszystkie tokeny, wszystkie zmienne, które mamy teraz w Figmie, dotyczące typografii i kolorów, bo tylko te dwa mamy dostępne, to też są tokeny, ale nie są tak samo sensownie zbudowane jak cała ta metodyka tworzenia design tokenów. I jeśli chodzi o pokazanie, powiedzmy, jakiegoś workflow z design tokenami między designerem a frontendowcem, to w tradycyjnym podejściu mielibyśmy coś takiego, kiedy nie mamy tych tokenów, że tak naprawdę jest tutaj dużo, dużo ręcznego klikania przez aktualizację stylu, przekazania informacji deweloperowi, deweloper aktualizuje komponent i jeszcze dodatkowo warto sprawdzić na koniec, czy to wszystko siedzi dobrze. A w podejściu tokenowym wykorzystujemy API Figmy albo jakiegoś właśnie zewnętrznego providera, za pomocą którego designer jakby kontroluje trochę repozytorium tokenów, które jest na GitLabie czy na GitHubie. To już można robić. Jest to bardziej automatyczne podejście, jednak ostatecznie zawsze zatwierdza deweloper, czy to wszystko jest ok, ale generalnie cała kontrola może być u designera, tylko no wiadomo, trzeba się komunikować. Wygląda to tak, że designer wchodzi sobie do Figmy, instaluje sobie plugin Figma Tokens. Na razie tak to wygląda, później będzie wprowadzenie natywnego narzędzia do tokenów i może sobie spushować jakiekolwiek zmiany dotyczące tych tokenów, tych zmiennych, na przykład kolorów, czy sizingu, czy border radiusa, cokolwiek, na GitLaba czy GitHuba. I tutaj po stronie repozytorium wykorzystuje się aktualnie coś takiego jak Style Dictionary stworzone przez Amazona, który jakby tłumaczy to, co przyszło z Figmy, na bardziej taki format, który może deweloper wykorzystać, na przykład tutaj do JS-a, Swifta czy XML-a. To jest taka mała graficzka i w ten sposób za pomocą jednej zmiany, czyli zmiany naszego koloru na przykład z niebieskiego na pomarańczowy, I zmianie nazwy, żeby nie było jakichś problemów na tym poziomie bazowym, na tym pierwszym poziomie, zmienia się cała logika dalsza i drugiego poziomu, i trzeciego. Przez to button automatycznie aktualizuje swój kolor, bo jego trzeci poziom, czyli button CTA background color, jest kontrolowany przez drugi poziom tokenu, czyli CTA background color, który jest kontrolowany przez pierwszy poziom tokenu, czyli orange 400 jako ta sucha wartość. I tutaj tylko wrzuciłem krótkie podsumowanie, jak wygląda to w dużym skrócie. Od tokenów w Figmie, przez Figma API, przez Style Dictionary i do naszych plików, które zostają jakby aktualizowane w naszym repozytorium tokenów. I to chyba tyle. Tutaj wrzuciłem jeszcze kilka linków dotyczących tokenów. Dzięki.